No i mamy, nadszedł ten dzień, dwudziesty siódmy grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jest magnes na tyczce, jestem ja. Są moje urodziny, czterdzieste dziewiąte, w dniu kiedy to nagrywam. Jak już to oglądacie, to już jest po ptokach. Tak czy siak na dzień dzisiejszy nie udało się zdobyć tych dwudziestu tysięcy subów. Dużo, dużo brakuje, no ale trudno, nieważne. Ja już przebrany, słuchajcie, w wodery, pstryk. I co, lecimy wydobywać naszym magnesem resztki złomu, strynki. Dla formalności jest dziewiąta dwadzieścia dziewięć, a więc powiedzmy w pół do dziesiątej. Zobaczymy, ile czasu nam zajmie ustruganie tego wiadra drobiazgu. No i patrzcie, ledwo w las i już mam siekierkę z epoki brązu. Nie, nie, no żartuję, bo zaraz lobby archeologiczne mnie dojedzie. To jest taka, zobaczcie, jakaś taka sztaba. To śruba wchodziła. Tak więc pierwsze mini kotlety. I ta sama zabawa co ostatnio. Mnóstwo drobiazgu. No i dobra, mi to pasuje. Dobrze, że mam wodery, bo zobaczcie, woda się mocno podniosła. Ostatnio miałem to do kostek. A tymczasem taka tam ruła w kawałeczku wychodzi. Ale przed chwilą wyrwałem kotlecika z dna. Fuh, aż poczułem ten opór. Patrzcie. Co to jest? Całe w mule. Ja pierdzielę. Kawał solidnego kotleta. No i dobrze. Ostatnio jak to byłem, to woda do kostek. Teraz pół metra wyżej. Wtedy byłem w gumaczkach, teraz jestem w woderach. Opa. Patrzcie, ile tego gówna tutaj leży. Tam przed chwilą za mną pan siusiał sobie do trynki. Bez krępacji. <laughs> Taki tam kawałek rurki i gwoździa. I tak powolutku sobie dziubie. Trochę trzeba było pogmerać w dnie, żeby wyciągnąć. Zobaczcie, to było mocno wrośnięte. No i dobra. Wiatr się powoli zapełnia. A jestem tu od dziesięciu minut. Ale przez chwilę coś kliknęło. O, pan. Patrzcie na to. Taki profil zamknięty. Dużo nie waży, ale jest mini kotlecik. Resztka ostrza od takiego noża do chleba. Kiedyś wyciągnąłem cały taki nóż. On był taki dosyć długaśny. No powiem wam szczerze, że ten magnes jest o wiele mocniejszy, bo wyciąga po prostu z mułu. Wyrywa z dna. A byłem tutaj nieraz przecież. Resztki klucza francuskiego. Już coś takiego tu wyciągałem. No i powiem wam, że takie niepozorne śmieciuszki robią swoje. Patrzcie. Wiadro za chwilę będzie w połowie zapełnione.
Patrzcie, znalazłem na oko, bo i tak by się nie przykleił, bo jest to <laughs> aluminium. Taki imbryczek fajny, wygląda jak słonik. I znów coś szarpnąłem z dna. Gwózdek czy inny pręt. No i widzicie, sukcesywnie, kęs po kęsie, wiadro za chwilę będzie pełne. A, jest jeszcze lepiej, ale kotlecior. Taka ruła taka zarośnięta. Opa, jest siekierka. Super. Mocno zużyta, ale na złom będzie w sam raz. I do tego niewielki bolec, ale muszę wam powiedzieć, że wiadro praktycznie już jest pełne. Która to godzina? dziesiąta trzynaście. A więc co? czterdzieści przeszło minut, wiadro zapełnione. No to mi się podoba. Tym razem wpada kłódka i taka lotka do darta. Wow. Patrzcie. Możemy sobie zagrać w lotki. Tak sobie na tym wale, na tym nabrzeżu gmeram i zobaczcie, sobie, sobie wygmerałem kawał aluminium, gdyż się nie przykleja do naszego magnesu. No i dobra, jeszcze parę minut podziobałem, dowaliłem wiadro naprawdę na full i idę je zanieść. A co to za akcja się szykuje? Bo słyszę z daleka coś jedzie. Aha. Straż pożarna, gdzieś się pali. Dobra, jest dziesiąta trzydzieści punktualnie, czyli równo godzina minęła. Ja mam po prostu mega pełne wiadro z dwadzieścia kilo wagi. Jestem uchachany i się zastanawiam, czy po prostu już nie odpuścić, bo mi się odechciało. Heh. A co? Wolno mi, nie? Dobra, ja się nie będę bawił. Tak, wiem, to jest aluminium, ale pójdzie jako blacha. Taki mam kaprys. To są pieniądze przecież. Mhm, wiem. Przerzucamy grube do grubego, blacha do blachy i chyba zaraz skoczę na złom z tym dobrobytem. Dzień dobry. No co mały? Co łobuzie mały? O, kotlety do kotletów. No co za burun? Słuchajcie, przed chwilą szedł taki burak i rzucił puszkę do trynki. No niestety.
Cebulaki. No to powiem wam, że się przeliczyłem. Jest dwudziesty siódmy, myślałem, że złom jest czynny i dupa jest nieczynny. A więc co? Lecę do domku. No i na szczęście Grudziądz to nie jest takie małe miasto, więc znalazłem sobie inny złom i sprzedałem swój urobek. trzydzieści jeden kilo blachy, trzydzieści siedem grubego. Wpadło prawie siedemdziesiąt ziko. No i fajnie. No i mamy kolejny dzień w tych pięknych okolicznościach przyrody. Słuchajcie, jestem w miejscowości Skurcz. Widzicie to białe B M W? Tak właśnie się spotykam z moim widzem Kamilem, który przyjechał tutaj z Niemiec i często właśnie bywa w Borach Tucholskich. A więc co, zaraz lecimy na spotkanie. Jestem oczywiście z synem Cezarym.
Cześć.
No i co, lecimy. O i zobaczcie, wspomniany Kamil. <laughs> Cześć braczku, witam cię. Dawno się nie widzieliśmy, dokładnie.
Znowu ja na kanale.
<laughs> Ja już po spotkaniu z Kamilem, było bardzo sympatycznie, pogadaliśmy sobie, Kamil mnie obdarował. Jak dojedziemy do domku, to wam pokażę, bo sam jeszcze nie wiem, co tam dostałem. Tobie, Kamil, serdecznie dziękuję i do zobaczenia na wiosnę, kolego. No i otwieramy pierwszy pakunek. Jest to taka, widzicie, lodóweczka turystyczna wypełniona samym dobrem. Zaraz zerkniemy wspólnie, co tam leży. Powiem wam, że czegoś takiego jak żyję nie widziałem. Spójrzcie, jakie przepiękne talerze z rybami. Na każdym talerzu inna ryba. Wow, dużo fajnego szkła. Wszystko niemieckie. Jest taka fajna, zobaczcie, tacka ze szczupakiem. No coś przepięknego. To się samo sprzeda. Jakiś wędkarz na pewno to zakupi. A to jest zaledwie pierwszy pojemnik. No, drodzy Państwo, druga walizka jest po prostu po bogatości. Spójrzcie, jakie przepiękne rzeczy. Bardzo dużo szkła jest. Ja pierdzielę, Kamil, przecież to jest rozpusta. Coś przepięknego. Dawno nie miałem takiego fajnego towaru. Zobaczcie, dostałem też tutaj takie winko musujące od Kamila. Ta lampa garażowa oczywiście świeci. Nie no, jest po prostu przebogato. To jedna ofiara jest, zobaczcie te uszkodzenie, ale trudno. Kielonki są po prostu przepiękne. No i została jeszcze jedna walizka. W tak zwanym międzyczasie przyszła paczuszka. A od kogo ta paczuszka przyszła? Od Marcina z kanału Easy Rider. Zapraszam Was do Marcina. Ma bardzo fajny content. Zobaczcie, co dostałem. Czapeczkę, kartkę świąteczną, trochę krówek i takie tam gadżeciki. Dziękuję Ci serdecznie, Marcin. A Wy wbijajcie, bo Marcin zbiera do trzydziestu tysięcy subów. Dużo mu nie brakuje.